Witajcie! Uczę swoje dzieci w edukacji domowej od dziesięciu lat. Naprawdę da się i sprawia to mnóstwo radości. W tym materiale przedstawiam odpowiedzi na Wasze najczęściej pojawiające się pytania. Chcesz wiedzieć więcej? Sięgnij po książkę Nauka to zabawa. Edukacja domowa dla początkujących lub posłuchaj fragmentów książki na naszym kanale. Zapraszam też do odwiedzenia naszej strony edukacja domowa kropka com kropka p l. A na początek. Czy mogę uczyć swoje dziecko w domu? Tak. Zdecydowanie tak. Każde dziecko w Polsce ma prawo do nauki w domu. Edukacja domowa może obejmować dowolny etap kształcenia dziecka. Od klasy pierwszej szkoły podstawowej do zdania matury. W każdym momencie można z tej formy edukacji zrezygnować i wrócić do stacjonarnej szkoły ze zwykłym planem zajęć. Niczym nie ryzykujecie. Czy sobie poradzę? Tak. Zdecydowanie tak. Potrzebujesz się odważyć i uwierzyć w siebie. Program nauczania jest coraz łatwiejszy do ogarnięcia. Od poziomu pierwszej klasy szkoły podstawowej do klasy maturalnej. Sprawdzone. Naprawdę jesteście wystarczająco kompetentni, żeby samodzielnie uczyć się bez szkoły. Na dodatek nie jesteś sama. Nie jesteś sam. Jeśli napotkasz problemy, jest wiele osób, które chętnie i bezpłatnie Ci pomogą, doradzą i podpowiedzą. Społeczność rodziców uczących dzieci w domu powiększa się każdego roku. Jest internet, są fora, zloty, spotkania. Wiele różnych form aktywności, które dostarczają Ci nie tylko wiedzy, ale też wzmacniają poczucie pewności siebie i podpowiadają, jak rozwiązać problemy, które pojawiają się na edukacyjnej drodze. Jest internet. Niewyczerpane źródło wiedzy na każdy temat, jeśli tylko trochę się poszuka. Jest czas na ogarnięcie każdego tempa, tematu w tempie, które sami wybierzecie. Czy muszę być nauczycielem, żeby uczyć swoje dzieci w domu? Nie. Nie musisz być nauczycielem, nie musisz mieć wykształcenia pedagogicznego. To, czego potrzebujesz, to uwierzyć w siebie i uwierzyć w swoje dziecko. Wystarczą Twoje chęci, Twoja wiedza i cierpliwość, entuzjazm. Być może okaże się, że potrafisz wyjaśnić dziecku matematykę dużo lepiej niż pani w szkole, bo jesteś cierpliwa, nie krzyczysz, bo masz czas na tłumaczenie do skutku i różnymi metodami.
Rozmawiacie o ułamkach. Kroisz jabłko i na przykładzie wyjaśniasz, o co chodzi z ćwiartkami. Nie działa? Pieczecie wspólnie pizzę. Oprócz twórczej zabawy w kuchni, jakie dziecko nie lubi dodawać do pizzy swoich własnych dodatków, pytasz, jak pizzę sprawiedliwie podzielić na domowników. Na dwie części? Na cztery? Na osiem? A jeśli zaprosimy przyjaciół? Po ile kawałków każdy dostanie? Ułamki załapane, można przejść do innych aktywności. Niepotrzebny podręcznik. Czy moje dzieci sobie poradzą? Tak. Tym bardziej zdecydowanie tak. Plastyczne umysły dzieci i młodzieży są otwarte na każdą zmianę, a ich mózgi nienawidzą się nudzić. A ty proponujesz im świetną zabawę i brak nudy. Zdecydowanie tak. Czy otrzymam jakąś pomoc? Tak, zdecydowanie tak. Uczymy dzieci w domu, co nie znaczy, że jesteśmy pozostawieni sami sobie. Współpracujemy, nawiązujemy przyjaźnie, wozimy dzieci na różnorodne zajęcia. Konsultujemy pytania z zaprzyjaźnionymi nauczycielami albo szukamy odpowiedzi w internecie, na wykładach TED i innych fajnych źródłach wiedzy. Naprawdę, podręczniki szkolne już dawno przestały być jedynym źródłem wiadomości. Jak się uczyć? Jak to wszystko ogarnąć? Spokojnie. Na spokojnie. Wypracujecie własne metody nauki i funkcjonowania szybko i skutecznie. Nie przenoś tylko szkoły do domu. Nauka w systemie czterdzieści pięć minut zajęć, dziesięć minut przerwy, czterdzieści pięć minut zajęć nie jest efektywna. Neurobiolodzy udowodnili to już dawno. Czy wychowam społecznych dzikusów? Czyli jak to jest z uspołecznianiem dziecka? Nie, nie wychowasz dzikusów. Dzieci w edukacji domowej zazwyczaj są ciekawe świata. Chętnie się uczą, śmiało nawiązują nowe kontakty i zawierają przyjaźnie. Mają sporo czasu do własnej dyspozycji, dlatego szybko uczą się go organizować w sposób dla nich optymalny. Chodzą na przeróżne zajęcia sportowe, artystyczne, muzyczne i inne. Według swoich zainteresowań. W tych wszystkich miejscach, gdzie bywają, nawiązują znajomości, poznają nowych ludzi. I później tak naprawdę przypomina to efekt śniegowej kuli. Z nowymi znajomymi wyjeżdżają na obozy sportowe, muzyczne, artystyczne i inne. Wracają pełni nowych wrażeń i wypełnieni rozmowami o życiu. Zaczynają razem spędzać czas nie tylko podczas zajęć, ale także po nich albo podczas weekendów. Młodsze dzieci będą potrzebowały Twojej pomocy w dowiezieniu i odwiezieniu. Starsze ogarną się bez problemu same.
Nowi znajomi inspirują Twoje dzieci nowymi ideami. Hmm, może ja też zacznę grać na gitarze? I zanim się obejrzysz, masz dom pełen ludzi, z których każdy zdaje się mówić o tym samym, w tym samym czasie o czymś innym. A wszyscy się świetnie bawią. Organizujecie wspólne wypady do muzeum, na warsztaty, do kina, na spotkania, szukacie miejsca na wspólne ognisko, a chwilę potem sprawdzasz, w ile osób będziecie spędzać wakacje. I właściwie gdzie w tym roku pojedziecie. Pytanie dodatkowe. A jeśli coś nam się nie uda? Nic straconego, naprawdę. Jeśli w jakimkolwiek momencie okaże się, że edukacja domowa wam nie służy, nie pasuje tobie czy twojemu dziecku, albo jednemu z dzieci, wracacie do szkoły. Po prostu. Masz prawo sprawdzić, czy ta forma kształcenia wam pasuje. A jeśli nie, masz prawo wrócić z dzieckiem do stacjonarnej szkoły. Pytanie zupełnie dodatkowe. Czy warto? Tutaj ocena należy do twojego dziecka i do ciebie. Moim zdaniem warto. Dopóki sprawia wam to radość i przyjemność, dopóki świetnie się razem bawicie, tak, warto. Chcesz wiedzieć więcej? Sięgnij po książkę Nauka to zabawa albo posłuchaj fragmentów książki na naszym kanale. Zapraszam także do odwiedzenia naszej strony edukacja domowa kropka com kropka p l. Do zobaczenia w następnym materiale filmowym. Cześć!